Dzisiaj w Ewangelii znajdujemy jedne z najbardziej radykalnych słów, jakie są. Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, nie żegnaj się z tymi w domu. No są to jedne z najbardziej dotkliwych i radykalnych słów, jakie znajdziemy w Ewangelii, jeśli chodzi o życie tutaj, jeśli chodzi o relacje, miłość międzyludzką. I te właśnie tak mocne słowa pokazują równocześnie największą i najpiękniejszą prawdę o Królestwie Bożym. Prawdę, że Królestwo Boże to jest tak naprawdę zupełna inność wobec tego, czym jesteśmy tutaj, kim jesteśmy i jak wygląda ten świat. Jest zupełną innością. I ta inność, ta zagadka, ta tajemnica jest właśnie mocą, jest czymś, co jest w stanie doprowadzić do naszego zmartwychwstania. Natomiast otwórzmy się dzisiaj na tą inność, na tą zupełnie przeciwstawną wizję tego wszystkiego, jak żyjemy, czym żyjemy, jak powinniśmy żyć. Te słowa nijak nie, nie są według naszego myślenia, według myślenia świata. Wręcz zaprzeczają ludzkiej miłości. Przyjrzyjmy się tej inności, tym, temu, że to przekracza wszystko, co wiemy, przekracza i ma przekraczać nasz świat, tak? Bo nie jesteśmy stworzeni do tego świata. Niech ta inność powoduje powstanie, powoduje radość, powoduje zachwyt.